Jacek! Jesteś tu?
Jestem w kuchni.
Stary, musisz coś dla mnie zrobić.
Co się stało?
Muszę jechać na tydzień do Lublina. Jakaś dziewczyna wniosła sprawę do sądu przeciwko naszej firmie. A właściwie to przeciwko mnie.
Co? Obiecałeś jej, że się z nią ożenisz, jeśli kupi od was samochód?
Gorzej. Obiecałem jej, że jeżeli go kupi, to on będzie jeździł. Nie ma co gadać. Przejdźmy od razu do sprawy. Tu jest klucz. I za to, że mi czasami podlejesz kwiatki, załatwiłem ci randkę z najpiękniejszą dziewczyną, jaką w życiu widziałem. Co ty na to?
No, kwiatki ci podleję, a za randkę dziękuję, ale nie skorzystam.
Wydawało mi się, że powiedziałeś, nie skorzystam.
Dobrze ci się wydawało. Nie mogę się z nikim umówić, bo mnie dziewczyny zabiją.
Dlaczego?
W tym tygodniu już trzy razy zmusiłem je, żeby się wyniosły z domu. Używałem do tego wszelkich możliwych sposobów. Oszukiwałem je, kłamałem, podstępnie zwodziłem.
Jestem z ciebie dumny.
A teraz muszę im to jakoś wynagrodzić. Hmm? Obiecałem, że zostanę dzisiaj w domu i zrobię nam wszystkim wspaniałą kolację. Odwołałem na dzisiejszą randkę z Weroniką.
To bardzo szlachetne z twojej strony, ale możecie zjeść tę kolację jutro.
Nie mogę im tego zrobić.
Stary, musisz się z nią spotkać! To jest siostrzenica mojego szefa. Pół Polka, pół Francuska. Przyjechała na kilka dni do Polski. Mój szef powiedział mi, że jeżeli nie zapewnię jej dzisiaj ciekawego wieczoru, to mnie wyrzuci z pracy.
Alu?
Halo? Czy to Denis? Cześć. To ja, François. Poczekaj chwilę, dam ci Jacka.
Nie, powiedziałem ci, że... Nie.
Alu?
Halo?
Alu, czy to Jacques?
Oui? E, to, to rzeczywiście francuska, tak. E, tak, tak, to, to ja, Jacques. E, znaczy Żaczek. Ja, Jacek, tak, ja, Jacek.
Mamy się spotkać wieczorem, prawda?
To ja nie jestem taki pewny, czy...
Bardzo się cieszę, że się spotkamy. François powiedział, że doprowadzisz mnie do szaleństwa.
Coś ci powiedział?
No tak, powiedział, że tak świetnie gotuje, że to prowadzisz mnie tym do szaleństwa. A w moim kraju dobry szef kuchni stoi na drugim miejscu.
Tak? A, a kto w takim razie stoi na pierwszym?
<laughs> Dobry kochanek, oczywiście.
<laughs> Oczywiście, głupie pytanie. Ta. O której przyjedziesz?
Mogę być zaraz?
Poczekaj, ja dam ci adres.
Już mam, François mi dał. Cześć.
Sie, sie, sześć. Co za głos. Co za śmiech. Co ja zrobiłem? Przecież obiecałem Krysi i Zuzi, że kolacja i...
Przestań się tak tym przejmować. Zobaczysz, że nie pożałujesz tego spotkania.
Hmm? To chyba jakaś fantastyczna dziewczyna, co nie, Franek?
Tak myślisz? Trudno mi coś powiedzieć, nigdy jej nie widziałem.
Nawet nie wiesz, jak ona wygląda?
Allons enfants de la patrie, jedna, ta, la, la. Cześć!
Ach.
Cześć.
Czekajcie, czekajcie. Chcę was o coś zapytać.
O co?
Jak wam minął dzisiejszy dzień?
Dziękuję, dobrze. Mnie lepiej nie pytaj, jestem wykończona.
Ej, rozumiem, że po tak ciężkim dniu nie masz ochoty na jakąś specjalną kolację. Nie.
Żartujesz? To jest jedyna rzecz, jaka mnie dzisiaj trzymała na nogach. Nie mogę się już doczekać naszej wspólnej kolacji.
Właśnie, a co będzie na kolację? Ale coś genialnie pachnie.
Chodź, się przebierzemy.
Mm. Nawet nie wiesz, jaki ty czasami potrafisz być miły.
Denis, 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 D, E, N. Co ja robię? D.
Jacques?
Denis?
Oui.
Wow. Przepraszam cię bardzo, ale nie mogę cię dzisiaj zaprosić na kolację do siebie.
No?
Nie, no widzisz... E... Zaraz, no chyba nie zamierzasz płakać. Co, co ty robisz? No, no proszę cię, no, no proszę cię, przestań, nie płacz.
Nie podobałam ci się.
Nie, to nieprawda.
To prawda. To po co ja przyszła na tę randkę po ciemku?
Chyba randkę w ciemno. No, no, no proszę cię, nie płacz. No, czy ty zrozumiałeś, że my nie zjemy dzisiaj razem kolacji?
Tak powiedziałeś.
Nie, powiedziałem tylko, że, że nie zjemy jej u mnie, bo mój kolega jest chory.
To dokąd pójdziemy?
E, to François mieszka na górze. O, proszę, tu są klucze. Idź tam, a ja skończę robić jedzenie i je przyniosę.
Jacques, ty naprawdę myślisz, że ja jestem taka bardzo dziecinna?
O.
Z kim rozmawiałeś?
Z Frankiem. Ech, powiedział, że bardzo kiepsko się czuje, ma grypę azjatycką. Kazałem mu się natychmiast położyć do łóżka.
Tak? Widziałyśmy go niedawno i nie wyglądał na chorego.
Prawda, tak, nie ma żadnych zewnętrznych objawów, ale od wewnątrz jest cały przeżarty wirusem.
Ojej.
No, to ja lepiej zajmę się kolacją.
A w czym możemy ci pomóc?
W niczym. Możesz otworzyć butelkę wina, jak chcesz. Uff, spokojnie, spokojnie. E, dobra, co jeszcze może być? Może hamburger.
Może ci pomóc?
E, nie, dziękuję. Dzie- Dziękuję bardzo.
To może zaniosę Frankowi coś do jedzenia.
E, tak, e, nie, sam mu zaniosę. No, naprawdę.
Nasze chińskie pierożki.
No powiedziałem ci, że ma grypę azjatycką i może jeść tylko chińskie jedzenie.
Jacek! Czy do tych kotletów baranich to się pije czerwone wino dlatego, że smakuje lepiej, czy białe dlatego, że wypada je podać, czy odwrotnie?
Tak.
Tak myślałam.
Eee.
Jestem.
Oglądałam zdjęcia François i widzę, że on się bardzo interesuje dziewczynami.
Dałem mu parę wskazówek, jak powinien z nimi postępować.
Nie znoszę playboy.
Cały czas mówię, żeby się uspokoił, a on...
Ale ty, ty jesteś inny, ty nie jesteś playboy.
A, ty... A skąd wiesz?
Widzę po twoich oczach, są takie uczciwe.
O, przyniosłem coś na przekąskę.
<laughs> Dziękuję.
Proszę.
Dokąd idziesz?
E, Zaraz wracam, tylko dokończę grillowanie.
Czasami myślę, że miałyśmy prawdziwe szczęście.
Że Jacek z nami mieszka?
Właśnie. Jaki to dobry chłopak. Popatrz. Zrobił dla nas kolację, prawda? A teraz zajmuje się chorym kolegą. Komu by się chciało?
Coś się stało? A to za co?
Za to, że jesteś taki kochany. Siadaj i odpocznij trochę, my podamy kolację.
Dobrze. Dobrze. Bardzo dobrze. Denis?
A, to ty, Weronika, przez chwilę wydawało... Co ty tutaj robisz?
No jak to co? Przecież jesteśmy umówieni.
Wcale nie jesteśmy!
Jacek, co ty wyprawiasz? Dlaczego zamknąłeś mi drzwi przed nosem?
Ej. Bo kolega, z którym mieszkam, jest e, chory i kiedy otworzyłem drzwi, zauważyłem, że zarazki zaczęły uciekać.
Co takiego?
Przepraszam, chyba musimy porozmawiać. No przepraszam cię bardzo, ale nie mogę cię dzisiaj zaprosić do środka. Nic nie przekazała ta koleżanka, z którą mieszkasz, przecież dzwoniła.
Nie, nie rozmawiałam z nią, przyszłam prosto z pracy. Jacek, o co ci chodzi? Umówiłeś się z jakąś inną dziewczyną.
Ja z inną dziewczyną? Nie, co, co ci przy... Mówiłem ci, że kolega jest chory.
No, jakoś nigdy mi nie mówiłeś, że mieszkasz z kolegą.
Mieszka. Mieszkam i on jest bardzo, bardzo chory. I ma zajętą całą klatkę piersiową.
Jacek, zapomniałeś, że jestem pielęgniarką?
A rzeczywiście.
Tu obok jest apteka. Kupię mu jakieś lekarstwa i zaraz wrócę.
A nie, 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 nie rób sobie kłopotu, nie.
Ale to żaden kłopot. Zajmę się najpierw twoim kolegą, a potem zostanie mi cała noc, żeby zająć się tobą.
Pan Roman.
Chwileczkę. Powiedziałem chwileczkę.
Panie Romku.
Jestem bardzo zajęty.
Wiem, czym pan jest zajęty. Rozkochiwaniem w sobie dziewczyn. Tym jest pan zajęty.
Jestem zajęty przyklejaniem... Czym? Rozkochiwaniem? A kogo?
Krysi i Zuzi obie zakochały się w panu.
Ja nie pamiętam, żebym coś takiego zrobił.
Niech pan nie udaje przede mną niewiniątka.
Nie bądź śmieszny. Przecież mógłbym być ich oj... Oj, co ty gadasz tam? Wiesz, że mógłbym być ich starszym bratem. Nie?
A? Siedzą teraz na górze i usychają z tęsknoty za panem.
Co ty mówisz?
Niech pan z tego nie żartuje, panie Romku.
Ja nie żartuję. Może lepiej pójdę z nimi porozmawiać, zanim zmarnują sobie przeze mnie życie.
No i bardzo dobrze, ale lepiej niech pan zadzwoni i każe im przyjść tutaj. Będzie szybciej.
Jacek, możesz odebrać? Halo? A dobry wieczór, panie Romku. Teraz? Mam przyjść do pana teraz? A co się stało?
Ale teraz siadamy do kolacji, to, to może potem. No to na razie.
Gdzie ty byłeś?
Poszedłem zobaczyć, co z Frankiem. Kto dzwonił?
Pan Roman. Chciał, żebyśmy teraz do niego przyszły. Brzmiał jakoś tak dziwnie.
Bo on jest dziwny.
Ale obawiam się, że tym razem to jest coś poważnego. No, miałem wam nie mówić, ale zaczynam się o niego martwić.
Co się stało?
No mów.
No dobrze, powiem. Pan Roman znowu jest w ciężkiej depresji. No, ma dzisiaj urodziny, no i siedzi tam na dole załamany, że nikt o nim nie pamięta, nikt go nie kocha, że on nikogo nic nie obchodzi.
To straszne.
Straszne. Może powinniśmy coś dla niego zrobić. Ale co?
Może powinnyście zabrać tę kolację do niego na dół i zjeść ją razem z nim?
Ta, może coś takiego. Hm?
Hmm.
Masz jakiś pomysł?
A ten ci nie pasuje?
Jaki ten?
No ten, żeby zabrać tę kolację na dół do pana Romana.
A, ten! Nie, to dobry pomysł.
Dobry? No, to Zuziu, oddaj to. Weź to, a Krysia weźmie świeczki, ja doniosę resztę jedzenia. No, idźcie. A, tylko nie wspominajcie nic o jego urodzinach. No po co mam myśleć, że przyszłyście tylko dlatego? No.
Racja.
No. Nie szkodzi. Nie mam teraz czasu na ból. Co to jest jeszcze do jedzenia?
Jesteśmy!
A to co?
Zjemy razem kolację.
Ponieważ pan nas nigdy do siebie nie zaprasza, pomyślałyśmy, że to my zrobimy pierwszy krok.
Właśnie.
J- jaki pierwszy krok?
No zjemy razem kolację, potem się zabawimy.
My razem? Zabawimy?
Och, Jacek! Mmm, co za zapachy!
No niestety to nie dla nas. To dla mojego chorego kolegi, który mieszka na górze.
A, to jakaś epidemia w tym domu. No to biegnij, a ja zajmę się tym kolegą, z którym mieszkasz.
Mhm, dobrze. Ej, nie, nie, za, zaczekaj, zaczekaj, muszę zobaczyć, co on robi. Ech. Śpi jak zabity, nie budźmy go. Nalej sobie lepiej kieliszek wina i poczekaj tutaj na mnie.
No dobrze. Ale daję ci tylko dwie minuty, bo jak nie, to przyjdę tam po ciebie.
Lepiej nie przychodź.
Minuta pięćdziesiąt dziewięć.
To bardzo zaraźliwa grypa.
Minuta pięćdziesiąt osiem.
Już lecę.
Minuta pięćdziesiąt siedem. Minuta pięćdziesiąt sześć.
O, to ty!
Minuta pięćdziesiąt dwie. Potrzymaj. Aha. Zaraz nakryjemy do stołu. O!
Jacques?
Nic nie mów. Nie traćmy więcej czasu. Jedzmy.
E, gdzie talerze?
Pomyślałem, że będzie romantycznie, jak będziemy jeść z jednej miski. Hmm?
A nie chcesz ze mną rozmawiać?
Nie.
E, nie obchodzi cię, kim jestem, co myślę, skąd pochodzę?
Nie, Franek już powiedział, że jesteś półfrancuską i tak dalej.
A nie chcesz wiedzieć więcej? Jaka jestem, jakie mam marzenia?
Nie teraz, niezdrowo jest rozmawiać przy jedzeniu.
Jacques? Dlaczego się ty tak dziwnie zachowujesz?
Bo zapomniałem przynieść bułeczki. Zaraz wracam.
I gdyby starość mogła, a młodość wiedziała, wtedy wszystko na świecie byłoby inaczej, a tak jest tylko jedno wielkie zamieszanie. Rozumiecie, co chcę wam przez to powiedzieć?
Ale pan jest bardzo przystojny jak na swój wiek.
No, no to, to ja wiem, ale nie o to chodzi.
Jacek miał rację, kiedy mówił, że pan Roman wpadł w ciężką depresję.
Słuchajcie, dziewczęta, ja nie chcę komplikować życia ani sobie, ani wam.
Panie Romku, nie ma w tym nic skomplikowanego. Wszystko jest bardzo proste.
Przyszliśmy, bo, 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 bo przepadamy za panem.
Co takiego?
I chcemy pana zabawić.
O czym wy mówicie?
Chcemy, żeby pan był zadowolony.
Zostawcie mnie, ja nie chcę być zadowolony.
Ale panie, panie Romku!
Przestańcie, bo zacznę krzyczeć.
Dokąd znowu idziesz?
Do Franka muszę mu zanieść coś więcej do jedzenia.
Znowu?
Ta gorączka, którą ma, wszystko zżera.
Jest pan czymś bardzo zdenerwowany, panie Romku. Niech pan tu siądzie i się rozluźni.
No, bo wy nie rozumiecie, co ja do was mówię.
Prawda, że tak jest lepiej?
No tak, lepiej, lepiej. Ale wcale nie jest lepiej.
Kolacja podana.
Dobrze, że przyszedłeś. Ja myślałem, że żartowałeś, ale te dziewczyny naprawdę nie dają mi spokoju.
A dziwi się pan? Niech pan siada. Krysiu, Zuziu, siadajcie koło pana Romana.
Nie, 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 nie. Wy, wy siadajcie tu. Tak, tak, tak. A ty siadaj tu, koło mnie.
A ja nie mogę zostać. No.
Siadaj!
Co to jest?
To ma być ta specjalna kolacja? Miały być chińskie pierożki, kotlety z baraniny, ratatouille z warzyw i mus waniliowy.
Mus, mus oczywiście, zaraz go przyniosę.
Nigdzie nie pójdziesz, masz siedzieć koło mnie.
Zaraz wracam.
No, jesteś. Czy my w końcu zjemy razem tę kolację, na którą mnie zaprosiłeś, czy nie?
Kolacja, kolacja zaraz będzie.
Nie mogę się już doczekać. Słyszałam, że jesteś fantastycznym szefem kuchni. To jest ta kolacja?
Przepraszam, muszę odebrać. Słucham? A, a nie, zaraz będę u ciebie, nie skocz tutaj. Nie.
Co, co tutaj się dzieje?
To Franek, muszę iść do niego.
Znowu?
Ta gorączka dalej go zżera. Zażyczył sobie, żeby mu przynieść bułeczki.
Panie Romku! Panie Romku, dlaczego pan przed nami ucieka?
Panie Romku, niech pan wyjdzie! Wyjdzie pan czy nie?
Wyjdę, kiedy Jacek tu wróci.
Ciekawe, kiedy on wróci. Może znowu jest u Franka?
A może my też powinniśmy do niego zajrzeć? Panie Romku, jeżeli pan nie chce wyjść, to my idziemy do Franka, zobaczyć, jak on się czuje!
Dobrze, to zadzwońcie do mnie z Lublina,
Dlaczego z Lublina?
bo Franek tam pojechał.
Pycha. To co teraz?
Teraz czeka nas deser.
Tak.
Przyniesiesz ten mus waniliowy, o którym mówiłeś?
O, o mus? Oczywiście, poczekaj.
Mhm.
Zaraz wracam.
Jacek!
Gdzie jesteś? Chcemy z tobą porozmawiać.
Co wy tu robicie?
Co my tu robimy? Co ty tu robisz?
Zaraz wracam. A, dobrze, że przyszłyście. Weronika, chciałem ci powiedzieć właśnie, że to jest Krysia, a to jest...
Zuzia.
Właśnie Zuzia. Mieszkam z nimi i obiecałem im, że dzisiaj zjemy razem wspólną kolację, no ale tobie obiecałem to samo, dzwoniłem do ciebie, chciałem ją odwołać, ale nie odebrała mojej wiadomości, prawda, że dzwoniłem?
Tak mówiłeś, ale...
Widzicie? Dzwoniłem, dzwoniłem. No i musiałem zrobić kolację dla Weroniki i kolację dla was. No, ale zrobiłem, zrobiłem dwie kolacje, jedną dla was, jedną dla niej. To tak jakbym miał podwójną randkę.
Jak? Kto to są?
E, to znaczy chciałem powiedzieć potrójną randkę, e, e, dlatego że ta historia, którą wam opowiedziałem, jest troszeczkę bardziej skomplikowana. Wszystko zaczęło się od tego, że rano do mnie przyszedł Franek i e, Że Franek poprosił mnie, żebym mu zrobił przysługę, no ale wiecie, że ja nie potrafię odmówić, kiedy mnie ktoś o coś prosi, a poza tym pomyślałem, że... Pomyślałem, że skoro zrobiliśmy wczoraj zakupy i mamy tyle jedzenia w domu, to starczy dla wszystkich. No jak mamy tak dużo jedzenia, to co? Pomyślałem, że starczy dla Denise, dla Weroniki, dla was, no ale zmęczyłem się od tego biegania po schodach. Bo wiecie, ja już nie jestem taki młody, no. I, i Denise nie mogła się doczekać i zeszła tutaj na dół.